Hej. Dobra, to jest jakiś piesek, który wali kloca aktualnie.
Please. Pierdalaj.
<laughs> Jedź pierwszy.
Nie no, niech pies przejdzie.
Szybciej wal tego kloca. Psie. <laughs> O kurde. A, mokro. Nie mam przyczepności z tyłu. Cześć.
A, not again!
Oh shit.
Wyprowadzamy rower na spacer. Jak tam? Twój jest szczęśliwy? Sugerując po wyszczonym oleju na lagi, można stwierdzić, że nie.
Tylko brud. Tylko brud.
<laughs> Zlak wydobywający się.
No, bo błoto było.
Jezu Chryste.
Kurwa, Krzysiek.
Chyba cię, Krzysiek!
Słuchaj, będzie fajnie.
Tak.
Mówię ci. Zaraz po tym, jak umrę na niewydolność płuc.
Kurwa, kloc jebany.
Słuchaj, możemy zjechać stąd, ale tam jest drzewo.
Nie, może nie.
<laughs> Cześć.
Witam.
Marcel! Bardzo można się dotlenić świeżym powietrzem palonych pieców śmieciowych. A! Ale kupsko! Musisz całe przelecieć. Ja pierdolę. No, pedałem ziemi dotknąłem. Ha. Ha. Fajnie to piszczy. Może dlatego, że nie ma już nic. Ja pierdzielę. Co to było? Bo ty przejeżdżasz i wyskakujesz już w locie. Jakby już przyjechałeś i za późno. Za późno.
Późno!
Było już bardzo późno.
Nie.
Szybciej!
O, ale masz zajebiste włosy. <laughs> Jakie masz kulki po prostu.
No, grad pada.
O, o, o. Czekaj, to jest dobry pomysł. Kojarzysz, jak była epoka lodowcowa? Nie, nie epoka lodowcowa.
Nie.
Jak ten potwór, potwory i spółka.
No.
Jak ich wyjebało na tym regionie zimowym. <laughs> To coś takiego właśnie.
Kurwa.
Ja mam daszek, to po prostu robię tak i wszystko jest... Dlaczego ja... Nie no, jest znakomicie. Życie dało nam szansę na drugie ferie zimowe. Superancko jest.
Lepsze w sumie to niż deszcz.
Witamy w sezonie zimowym. Pierwszy dzień tutaj. Jak widać, jeszcze y, bardzo dużo graczy nie, nie kupiło karnetu bojowego, przez co nie mogą brać udziału na tej mapie. Ale to niedługo się zmieni, gdyż będzie promocja i dofinansowanie od państwa. Subskrybujcie Friza. Chcesz ze mną poczatować na chat roulette? Chcesz bok to tak od połowy wysokości tego tam wzwyż, bo nie, nie nosi tak. Wyżej! Dochodzę do wniosku, iż mój klakson nie spełnia swoich warunków. Zjadłbym tort. Zlagowałem psa na chwilę. Siema. Wiesz co chciałem zrobić? Tak idę, nie? I uznałem sobie, ciężko mi się idzie. Zmniejszę sobie przerzutkę, żeby mi się wchodziło łatwiej. Wydaje mi się, że mogłem pominąć jakiś ważny aspekt fizyki. Słuchaj, metr przelotu, półtora.
Może nie.
Zajebiście jest. Nosi jak pojebana, mordeczko. Skacz na swoim Unibike osiem Speed Raptor. Jak to się ślizga. Stawaj do walki.
Tędy. No, osiem.
Chodź, Familiada Symulator, chodź. Chodź, chodź. <laughs> Kurwa, nie tam!
O, to będzie dobre miejsce.
Słyszałem... Słysz...
Tu zrobimy szałas.
Czekaj, tutaj jest chyba spawner.
Zgubiliśmy się od cywilizacji.
Tu jest spawner dzikich kun i łosi. Także z... wieczorem tutaj będą na nas czekały. Trzeba tylko znaleźć odpowiednie uzbrojenie.
Tak, a tam mamy starożytnych Azteków budowlę. Zapomniana cywilizacja. Nikt tego jeszcze nie odkrył, jesteśmy pierwszymi tutaj. Chodźmy to sprawdzić.
Czekaj. Ała! Patrz, co się wydarzyło! To mi weszło do skarpetki!
Starożytne ślady.
To chyba był Harry Potter.
Może być Harry Potter, dobra.
Co jest? <laughs> Było kupić buty w kolorze gówna. Nie no, słuchaj, ten patyk to jest zbyt dobra broń, ja go do domu muszę zabrać. Do kole- mojej kolekcji patyków. Macie takie coś w domu? Pewnie w D L C w drugim sezonie Makapaka wykopuje kamienie takimi oto narzędziami. Proszę zobaczyć. Tutaj odpowiednio między ściankami jeździmy, wykopując. Tutaj są małe uciążenia, ponieważ już ten przedmiot jest na wykończeniu. Trzeba będzie go oddać do kowala, żeby go przywrócił do swoich poprzednich właściwości.
No, ja już zarezerwowałem bicykla, ja, ja mam kurwa schowek na różdżkę. No nie, no mój wahacz!
To jest ten Pega. A i co teraz, magu? Spłoniesz na stosie. Avada Kedavra. Gdzieś było ognisko palone. To wygląda jak te stopnie pod drzwi, nie? Że stawiasz i drzwi jadą i się tu zatrzymują w tym miejscu.
Mhm. No.
Super. Ty znowu pada w ogóle. Co to jest za biom? Tam jest czapka.
Klątwa.
Zaraz tam przejdziemy.
To jest kurwa...
Nie trafiłem. O! Ale łożysko nadal lepsze niż Dartmoor Stream.
Kurwa,
Wrzucić to do śmieci. Tak, jak wiesz, rzut dzidą.
kurwa wraca kurwa.
Ćwiczę, bo tam masz wieczorem będziemy musieli zdobyć pożywienie. Więc tutaj poluję. Wiesz, zwiększam swoje umiejętności zręczności oraz celności, wykonując to ćwiczenie profilaktycznie. Więc wiesz, wyobrażam sobie, że ten śmietnik jest naszym przeciwnikiem, kuną, jeleniem, łosiem. I to jest moja specjalna dzida, którą rzucam. I wtedy ta kuno, jelenio, łosiodzik, on wiesz, jest Taunted. On, wiesz, nie potrafi, nie widzi już i możesz wtedy podbiec i jeszcze go zacząć tak uderzać i wtedy on umrze. Będziesz miał jedzenie. Mamy tutaj już ognisko level jeden, uzupełnia sześć punktów głodu. Niestety czas tutaj jest cztery, a możemy wyciągnąć dziewięć, jak specjalnego bossa zabijemy. To on wydrapia taką kuchenkę gazową. I... <laughs> No zaraz się zabije, no. Psycha siada. <laughs> Nie no, wreszcie to lepiej było. <laughs> Najlepsze jest to, że ja nie udaję. Ja próbuję to wykonać. W końcu. Au! Znalazłem mityczną czapkę mocy. Zwiększa twoją manę o dwadzieścia i zwiększa maksymalny limit many o czterdzieści procent.
Kurwa, zabieraj to.
Ała, kurwa.